Te gołębie Kostka nagrywam. Kostek, po ile te perłowe? Po ile te perłowe na białych ogonach?
Oba samce
Po półtorej stówki te samczyki. A masłowa co to kosztuje?
5 dych.
5 dych. Witam serdecznie na kanale Lotowanie Andrzeja i zapraszam na relację z targu w Radomiu. Nagrywam w tej chwili gołębie Kostka, do którego mamy namiar. To gołębie Kostka nagrywamy. Kostek, te winery to po ile tutaj mamy? I Budapeszty, są Budapeszty. Kostek, po ile te Budapeszty? Zajęty. Te wiedeńskie po ile tutaj mamy?
Po 60 zł za sztukę.
Karpiaki tutaj, znaczy ten żałobny.
Po 3 dychy sztuka.
Po 3 dychy sztuki. Tu wszystko po 60 zł za sztukę, tylko widymka tutaj ta czarna 8 dych, też kostka. To jest samica? Ładna ta samiczka widymka, taka postawa mi się podoba. 8 dych, no ładnie. I te
Hamburek 5 dych samica.
hamurek 50 zł. I wiedeńskie to masz samce czy samice?
Samica i para parzysta.
Samica i para parzysta po 60 zł za sztukę. Kolegi Kostka mamy namiar tutaj do niego. Proponowany. Ty jasne Kostek tu po dwie dychy powiedziałem, takie jaśniaczki, proszę bardzo. Kostka, wszystko po dwie dyszki jak leci. Trzy dyszki, ten krzyżaczek to samczyk, tak?
Samica.
Samica krzyżaczka, trzy dychy.
Taką parkę. Pasuje to.
<clears throat> Krzyżaczek taki bystra ten krzyżaczek.
Piątkę ci jeszcze opuszczę na szczęście.
Krzyżaczek jest trzy dyszki, kurde. I te jaśniaczki są kostka po dwie dyszki, 2,5.
Idę zobaczyć, czy ten samczyk tam jest.
Ja Kostek, takie paróweczki po ile?
Po 50 zł.
Samiczki czy samczyki?
Samiczki.
Nie ogonek, taki kasztanek zakupiony, tak? Ładny, nie, równy, fajny kasztanek, zakupiony. Samczyk?
Tam.
Ile taki samczyk kosztuje?
6 dych.
Ile? 5 dych?
6 dych.
6 dych. Tu mam takie jaśniaczki. Panie Sławko, po ile te jaśniaczki?
Po dychu.
Proszę też po obrączki, po spinki do pana Sławka. Pan Sławek tu co sobota przyjeżdża, bo czwartek nie. Ale co sobotę można tu zakupić wszelkiego rodzaju obrączki, spinki. Zapraszam do pana Sławka. Tu mam takie stare polskie. Zapraszam tu do kolegi. I są jakieś parki parzyste?
Są parki, ale więcej samiczek jest.
Między samiczki. Bo ile takie stare polskie?
Od 70 do 120 zł.
Od 70 do 120. Ceny są rozbieżne, bo gołębi też są inne. Tu mamy
To są dwuczuby.
dwuczuby saksońskie, tak?
Tak, tak, tak.
I tak za sztuczkę ile tak mniej więcej?
To jest cena od 40 do 80.
Od 80. Dzięki, dobrego, miłego dnia. Takie karpiaki mamy. Takie pawiki to po ile tutaj? Pawiki sami stroczki.
Dobrze.
Ja mogę stać godzinę.
Ty nie.
No.
<laughs> Nie krótko żyć. Te widymki po ile mamy?
Bo zobaczcie, nikt nie płaci, kurwa.
Tak. Krymeczek ten.
Też 250.
250. Wiedeńskie.
200.
200 wywrotki te łapciate.
50.
Po 50 zł. Zapraszamy do Radomia w każdą sobotę. Jest targ bardzo duży, natomiast czwartek jest targ malutki, no ale jeszcze się coraz większy robi czwartek tak samo.
Tu samiczka jest i tu jest ta jaśniejsza samiczka.
Takie jaśniaczki mamy. Wiedeńskie po ile?
W zależności których o stówki tam.
Kostówki są mniej więcej. To też wiedeńskie takie mamy czarne. Czerwone. Oj, puszczamy. A to żółte co to jest?
Samiczka.
Samiczka to młoda jest? A kurczę?
23.
23 to nie jest młoda, ale ładnie się prezentuje. I ta samiczka co kosztuje?
150 zł.
150 zł, ale sylwetkę ma taką naprawdę mega, mega sylwetka, naprawdę. Samiczka 150 zł, zapraszam do kolegi. Samiczka i łepek.
Było mi się pół godziny 14 sztuk.
<clears throat> No to ładnie. Te karpiaczki to po ile, tak? Mniej więcej? Paweł, ona jest fajna. Tutaj temu tu mam murzyn polski, to jest para parzysta?
Nie, dwóch samców.
Dwóch samczyków. I po ile są one? Po 3 dychy. No właśnie kolor tylko, to by kosztowało więcej mi się tak. Do kolegi Pawła nagrywamy. <laughs> Do kolegi Pawła mam namiar, te tiplery, takie jaśniaczki.
Oj Boże.
Też się ładnie prezentują, to jasne. Kolegi Pawła. To kolegi Pawła nagrywamy, mamy do kolegi namiar, takie jaśniaki. Nie wiem, czy w parach, czy nie. Nie wiem po ile, bo Pawła nie ma tutaj w tej chwili. Też kolegi Pawła nagrywam, czaposze widzę. Są koroniate żałobniki. Kolegi Pawła. Też Pawła nagrywamy. To są chyba, to jest chyba ta łomżyńska, mi się zdaje tak. Po sylwetce, po układzie i po dziobie, też kolegi Pawła. To są chyba te jasne. Na ciemnych ogonach to są chyba łomżyńskie, ale nie jestem pewny. Nie chcę tu strzelić, ile co kosztuje. Tylko że one też nie mają takie czarne oprawy i nie są aż takie białe. Tak mi się wydaje, że łomżyński, tam jest widymucki. Ale jakby mówię, ktoś był zainteresowany tymi gołębiami. Mówię, to kolegi Pawła są, mamy namiar. Tu mamy gołębie krymskie, one się wszystko są taka rasa, to są, jakie to ta rasa, to są gołębie ozdobne czy ganiane, co to jest?
To są ozdobne i ganiane, nie? I bardzo wysoko chodzą.
I bardzo wysoko.
I chodzą godzinę, dwie.
O, godzinę dwie to tutaj podobno dałem, gołębie krymskie. Ile taka parka tych krymskich kosztuje?
50 zł.
Parka 50 zł, nie kosztuje dużo, to są krymskie.
Tak, tu tam kolega jest, to
Nieraz ich nie widać, bo trzeba się tak przegiąć w górę, żeby ich zobaczyć.
Przychylisz? Czyli one wysoko chodzą, ale w stadzie czy oddzielnie one chodzą?
Nie, stać.
W stadzie. Czyli gołębie krymskie mamy w stadzie chodzą. One się wysmoliły, trzeba jakieś kurcze słomy. Parka parzysta kosztuje... Parka, czyli sztuka 60 zł, czy para?
Para.
Para 60 zł. Ganiane podobno bardzo wysoko lotnie w locie chodzą. Ile tak mogą chodzić?
2-3 godziny.
2-3 godziny. Witku, po ile mam tutaj tę pocztę?
Po 6 zł, tak jest.
6 zł sztuka.
Po 6.
6 zł tu jest karteczka.
Bez obrączek, bez obrączek.
Bez obrączek po 6 zł za sztukę. Tu panie Witku, no i po ile te neweczki mamy?
Po 3 dyszki. Po 3 dyszki, wszystko po 3 dyszki.
Po 3 dyszki. Pana Witka po 3 dyszki tutaj mamy.
Tak jest. No.
Tutaj w tej klatce po ile mamy?
Te to też po 3 dyszki.
Też po 3 dyszki.
Wszystko po...
Pana Witka mulemansy tutaj.
Tak jest, po 3 dyszki sztuka.
Wszystko po 3 dyszki.
Coś tam się ugodnie.
Tutaj
Tu tak samo, tutaj tak 3 dyszki.
po 3 dyszki. A tutaj te białe potrzeby po ile?
Tak samo po 3 dyszki.
Też po 3 dyszki. Są jakieś pary?
Tak jest. Są jest para białych. Fajna para białych jest.
Czyli 3 dyszki za sztukę, tak?
I samiczki są, tak. 3 za sztukę. Tak jest.
I tutaj widzimy, panie Witku.
Widemki 6 dyszek para.
6 dyszek. Te sroczki.
Po 3 dychy, te 8 dyszek para. Para.
Winery.
Winery po 3 dychy, po 2,5 dyszki, 5 dyszek para.
A tam mamy dryjerka ten.
Tak, ten jest 3 dychy.
Czyli ten dryjerek.
Samczyk.
Do pana Witka mam namiar. I ten winerek jest fajny, widzę taki ten.
No fajny, no 3 dyszki, tak.
3 dyszki, to ten winerek też 3 dyszki, ten.
Tak, fajnie.
To do pana Witka mam namiar. Jakie potrzeby po ile mamy?
10 zł.
Po 10 zł. Wszystko z obrączkami, mamy wszystko po dyszku tutaj. Zapraszamy do pana Tomka z Wyska. Witam panie Tomku.
A, witam, no cóż, z nowości to Volantor doszedł.
O, cześć, cześć kolego, cześć.
Z nowych produktów Volantor, Dereiger, z takich produktów nowszych. To są typowo naloty. A tak to pozostałe wszystkie te, co miałem, także to mam. No. Naturala trochę więcej przybyło firmy.
Bogate doświadczenie pana Tomka w hodowli gołębi, to może też udzielić informacji. Zapraszamy też do pana Tomka do Lipska.
Zapraszamy do Lipska, ulica Papiernia 68.
Ile to za to?
Momencik. O, teraz bardzo dobrze. Pan Tomek tu udzieli informacji i mówię, bogate doświadczenie, też trzyma gołębie już od ilu lat, od 40 na pewno minimum.
25. Na telefon porozmawiam. Oj. No minimum. Jak się uda.
Minimum. No. Też pana Tomka nagrywałem właśnie. Wszystkie akcesoria dla gołębi, dla drobiu, dla kur, dla zwierząt. Gryty, wszystko. Widzę koroniaty tutaj, widzę ciemny. Wyszwanczyki to po ile tutaj masz, kolego? O, nie ma tutaj właściciela tych wyszwanczyków. Masłowy widzę.
Jeden wyświan, drugi krzyża.
Właśnie. A, widzisz od razu, dobrze podpowiedziałeś. Wyszwanczyk i krzyża. I krakowska widzę. To te nyweczki po ile nie wiesz, po ile ma te nywki? Takie nyweczki.
Też młody kolega ma żałobniczki tutaj. <laughs> Ile takie młodziaki?
5 dyszek cenie.
5 dyszek za parkę chyba, nie? 5 dyszek za parkę na białym ogonie.
Nie, tu właściciel z tyłu stoi.
O, cześć kolego.
Witam.
Takie króliki młodziaczki to po ile?
Po 40 zł ceniamy.
Po 40 zł. Zapraszam do Radomia, koledzy są z królikami, będziecie jutro w Jedyńsku?
Tak jest.
Też jakby coś, to zapraszam też do Jedyńska, są też króliki, mówię tylko, że targi wszystko się kończy, już godzina pół do ósmej, ósma się koledzy zbijają, trzeba dobrze z rana. Ale ładne, się króliki ładnie się prezentują. Tu te soczki po ile tutaj? Cześć Janusz.
A pancer 120, hamburka 60.
60 zł. Winery.
Po 80 samcze, a samiczka 40.
Tutaj te wywrotki.
Wywrotki stówka zostanie.
Stówkę. I to są te tiplery chyba żółte.
A tiplerki to 40 zł.
4 dyszki. Dzięki bardzo. Dobra, te łapciate.
Murzyny, 50 zł.
50 zł za tą parkę, tak?
A to dwa jasne i winer.
I te jasne po ile?
Po dwie dychy.
To kolega Janusz nagrywam, Janusz, po ile tutaj te żałobne, to i te.
Kurcie po 5 zł.
Wszystko po 5 zł.
Na koniec, koniec targu.
Koniec targu, ja mówię, na koniec targu koledzy robią przecenę. Nie po piątaku można nakupić takich żałobników, takich jaśniaczków.
50 zł.
Po 5 zł nie ma problemu z zakupem tutaj. Ktoś na obcego, zapraszam do Radomia w każdą sobotę tygodnia. Targ jest bardzo duży i kupujemy na koniec targu, jak chcemy kupić podtyczkę, podpijek za bezcen, po piątaku można nakupić, nie ma problemu. I lot jest moment jednego dnia. <laughs> Przyjeżdżamy, trochę kasę bierzemy i przyjeżdżamy do Radomia i mamy po piątaku jasnych, naprawdę można ci takich żałobników po piątce można nakupić. Na oblot, gołębie są dobre. To taka wywroteczka, to co to jest ta wywroteczka? I ona kosztuje? 50 zł. Te karpiaki? 5 dych. Takie perłowe tutaj to trafiate, to tam dużo nie kosztuje. Nie? A te perłowaki, te perłowe po ile?
Też po 50.
50 zł. Bocianek?
Samiczka.
I kosztuje?
Też 5 dych.
Wszyscy wspólnie razem promujemy targ gołębi w Radomiu, nasze hobby i naszą pasję. Te gołębie pana Stanisława nagrywamy.
To jest samiec
Mulemansik.
Piwojskiego.
Mulemansik Pawik. Tu mamy śląski tarczowy.
Ja zadzwonię do
A ten to jest straser, tylko to jest straser chyba łuskowy. Jurek, to jest straser łuskowy.
Łuskowy.
One są tylko małe.
Tak,
I dużo za to chce
To jest
Jurek,
pan Stanisław.
traser. To
ale jak on jest traser?
jest traser.
Straser, ale łuskowy. Chyba tak się mówi, nie?
Nie, no on się nazywa
I co ten panie Stanisławie ten straser kosztuje?
70 zł kosztuje.
70 zł.
Bo ten też jest traser, ale to jest normalny, zwykły i on kosztuje 40 zł.
A ten też jest straser, Jurek? Ten niezwykły.
To jest traser morawski.
O, ten normalny.
Ten jest morawski
Morawski.
A, o morawski już się powie.
traser.
Morawski, tak jest.
Morawski, nie łuskowy, tylko straser morawski.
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 Samczyk, panie Stanisławie.
Tak.
Trzymaj.
Kosztuje jeszcze raz?
Nie, to jest samiczka.
Samiczka, to straserka.
A ten jest traser normalny.
Normalny.
Nie ma.
Czyli mamy tutaj strasera morawskiego.
Ale ja zadzwonię
Samiczka, 70 zł kosztuje. Tu pana Stanisława nagrywamy, żałobniczek, taki jasna weloteczka. Widzę na białym ogonie. Są spance na białym ogonie, nie wiem po ile co kosztuje. A tutaj te jasne jaki?
Pawiki są, jaśniaki są od 20 od 15 do 20 zł.
Od 15 do 20 zł żałobniczek. Tu mamy straser morawski samiczka, tutaj właśnie. Ona kosztuje 70 zł. Ja myślałem, że to jest łuskowy, ale to jest straser morawski. Samiczka 70 zł. Pana Stanisława. Takie króliczki zapraszam do Radomia w sobotę też koledzy z królikami przyjeżdżają. Takie maluszki po ile?
Sztuka 20 zł.
20 zł takie maluszki mamy. Także już koledzy na wiosnę przyjeżdżają z królikami.
Pierwszy wyszedł lek.
Jaśniaczki mamy. Po ile te jasne?
25.
25 zł.
Hamureczek.
Po dyszku takie jaśniaczki. Na koniec targu kupujemy, wtedy kupujemy, mówię, za połowę ceny i ceny są całkowicie inne na koniec targu, a nie na początku. Zależy co chcemy kupić, z jaką kasą przyjeżdżamy. Tu kolegi Pawła, co cena wyjściowa, z Pawłem to można potargować. Tu kolegi Pawła właśnie nagrywaliśmy, ceny są do uzgodnienia, namiar do kolegi jest. Kurczę, widzę wojownik. Proszę, widzę wojownik.
Wojownik.
Co taki wojownik kosztuje?
Wojownik nabyty za 3 dyszki.
Nabyty. No właśnie mówię, jak coś widzę dobrego, ja tylko spojrzę, że to jest, <laughs> będzie problem z nim. Widać, że to taka żyleteczka, kurczę.
A dostanie samiczkę, się uspokoi.
No, no.
Bliżej wiosny, ale słabo.
Pana Eugeniusza tutaj. No i dziękuję wszystkim za oglądanie filmu, za subskrypcję, za komentarze, za łapki w górę. Pozdrawiam wszystkich, hejka. To mamy mnichy, nie?
Mnichy.
Po 50 zł. Tu kolegi Pawła nagrywamy. Mamy do Pawła namiar. Paweł, mówisz, tutaj
Mulemansy, samiczki 30, 50. Ten płowy samczyk 50 zł.
tu mamy.
Barles i opal jest po 5 dych.
Tu mamy.
Almondów para
Kolegi Pawła nagrywamy namiar.
120.
Paweł przesuwa się dalej.
Almondów następna para.
To jest parka parzysta tych almondów, tak?
Tak, brązowa samica.
I one kosztują?
120.
120.
Tutaj czarna samiczka 60 zł, Andalus 40.
To kolegi Pawła też mamy namiar.
No Paweł, no.
Standardów para 80 zł.
No.
Ryś 20 zł i standardka samica 3 dyszki.
Też kolegi Pawła mamy namiar. Tutaj Paweł.
Maściuchów para czerwonych 100 zł. Winery 50 para, czajka 60.
A ta czeszka, samiczka 60.
Samczyk, samczyk.
A samczyk ta czeszka 60 zł. Też do kolegi Pawła mamy namiar. Tutaj no to jest zamojski, nie?
Tutaj zamojskich para jest 60 zł.
Tak.
Jest ten lustrzany samczyk, 4 dyszki. Dryjerka żółta samiczka jest 50 zł. Maściuchy białe samczyki po 5 dyszek.
Do kolegi Pawła mamy namiar.
I hamburek stówka.
I hamburek na krótkim dzióbku. Też Pawła mamy namiar. I dzięki Paweł.